To jest moje pierwsze nagranie dotyczące tego, że odeszłam od Zgromadzenia Świadków Jehowy. Chciałam podzielić się pokrótce swoim świadectwem, co sprowadziło się do tej decyzji. Otóż tak naprawdę, jak studiowałam Biblię ze Świadkami Jehowy, bardzo przekonała mnie ich doktryna i bardzo przekonały mnie te prawdy, które głoszą. Jest wiele takich niuansów biblijnych, które pokazały mi pewne rzeczy, o których nie wiedziałam. Między innymi właśnie to, że powiedziano mi, że Jezus nie jest Bogiem, że siedzi po prawicy Ojca i tak dalej. Niby to było oczywiste, ale udowadniano mi i ja w to uwierzyłam, że Jezus jest odrębnym bytem od właśnie Boga. I to jak gdyby przekonało mnie, żeby tam się dołączyć, jak i również wiele innych dodatkowych niuansów, które na przykład mówiły o tym, że Świadkowie Jehowy są osobami jedynymi, którzy tak naprawdę żyją tym Pismem Świętym, żyją tym nauczaniem Jezusa Chrystusa poprzez właśnie to, że oni chodzą od domu do domu, poprzez to, że sobie nawzajem pomagają, że są taką rodziną blisko zżytą ze sobą i kochającą się bardzo, bo są rodziną duchową i kochają się bardziej niż ludzie na zewnątrz. I jest taka życzliwość i tak dalej. I faktycznie wszyscy byli dla mnie bardzo mili, uprzejmi i naprawdę bardzo mi się przyjemnie obcowało zawsze z tymi ludźmi na początku, jak byłam jeszcze osobą studiującą. Więc wszystkie te takie dla mnie przekonujące argumenty były bardzo oczywiste, żeby podjąć decyzję o chrzcie. Więc zanim się jeszcze ochrzciłam, oczywiście miałam parę pytań na zasadzie, jak to wszystko wygląda i czy coś się mówi, czy coś mówi ten, który chrzci i tak dalej. Więc jedna osoba, która ze mną studiowała Biblię, powiedziała mi wtedy tak, no powie ci, że chrzcicie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego i tak dalej, że ty przyjmujesz ten chrzest. No więc tak, teraz przyjęłam ten chrzest, byłam na tym zgromadzeniu takim, bo tylko chrzty można przyjmować podczas takich dużych zgromadzeń, żeby było bardzo, bardzo dużo osób, które publicznie widzą ten akt właśnie chrztu, czyli oddawania się organizacji. Więc tu już od razu zdradzę to, że chrzest, który Świadkowie Jehowy biorą, nie jest chrztem dla Boga, nie jest chrztem nawrócenia się z życia takiego świeckiego, grzechu dla życia prawdy, tylko jest takim znakiem, jest to chrzest na znak przystąpienia do organizacji Świadków Jehowy, dlatego że ten prowadzący taki ten wykład poprzedzający chrzest mówi kilka słów na temat ważności chrztu i tak dalej, co oczywiście dla każdego chrześcijanina jest oczywiste. Natomiast bardzo sprytnie przemyca coś takiego, czy wiesz, że teraz będziesz reprezentował poprzez chrzest organizację Świadków Jehowy i że teraz przystępujesz oficjalnie do Świadków Jehowy, organizacji Świadków Jehowy. I wtedy trzeba publicznie powiedzieć tak, przed całą kongregacją wszystkich osób zebranych na zgromadzeniu, których może być kilkaset. No i te osoby, które powiedziały tak, te osoby, które mają być chrzczone, one właśnie przystępują do tego chrztu, gdzie wchodzi się do takiego basenu małego, poprzez to całkowite zanurzenie jest się chrzczonym. Osoba, która chrzci fizycznie, nic nie mówi, kompletnie, nie ma żadnego, że chrzczę cię teraz w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, nic takiego nie ma. Jest po prostu pokazane, tylko pokazuje ci, że masz zatkać sobie nos i tam i tak dalej. I tyle. I zanurza cię. Wyskakujesz, pyta się, czy okej, ty mówisz okej i wychodzisz. I cała ceremonia zakończona. Więc tu już wyszło pierwsze oszustwo. Pierwsze oszustwo, które pokazuje, że chrzest wcale ten u Świadków Jehowy nie jest chrztem biblijnym. Po pierwsze, chrzest biblijny polega na tym, że przystępuje się do chrztu dlatego, że się uwierzyło w Jezusa Chrystusa. Uwierzyło się w Jego naukę, w Jego prowadzenie, w Jego ofiarę śmierci za nas. Przyjmuje się Jego ofiarę jako właśnie na znak zmiany swojego życia, na znak przystąpienia do rodziny właśnie Jezusa Chrystusa. I jako znak oczyszczenia się z grzechu przyjmuje się ten chrzest. I tak naprawdę nie ma znaczenia, czy ochrzcisz się w wannie, czy ochrzcisz się w basenie, czy ochrzcisz się w jakiejś rzece. I skoro jest to tak ważna sprawa, jak też świadkowie podkreślają, że jest to sprawa życia i śmierci, chociaż w zasadzie oni chyba nawet o tym tak do końca nie mówią, że życia i śmierci, ale mówią, że oczywiście jest bardzo ważne, bo dla nich ważne jest, żeby zdobyć kolejnego członka organizacji. Ale nie mówią, że ważny jest to krok dla twojego zbawienia, bo o tym nie mówią. Nie mówią o tym, że to jest krok dla twojego zbawienia. Natomiast o tym właśnie mówił Jezus, prawda? No i to jest właśnie takie oszustwo, że ludzie przystępujący do chrztu nie wiedzą, że będzie im wmawiane przed chrztem, że przystępują do organizacji poprzez chrzest. Kolejne oszustwo to jest właśnie to, że to jest taka rodzina duchowa, że sobie wszyscy pomagają, że kochają się nawzajem i w ogóle, i w ogóle. I ach, i och. Zwłaszcza jak się studiuje już Biblię i chodzi się na te zebrania, człowiek się już z nimi trochę zapoznał i zżył, zaczyna lubić pewne osoby, zaczynają się podobać zebrania, bo zebrania są zawsze bardzo takie edukacyjne, jest dużo wiedzy przekazywanej, trochę Biblii i tak dalej, ale dużo jest na temat stylu życia, stylu w ogóle życia takiego porządnego, co osoby wierzące bardzo lubią.
No więc jeżeli jesteś taką osobą studiującą, to nie jesteś jeszcze takim pełnym świadkiem Jehowy, to też mówione ci jest, że nie masz tych przywilejów, tych praw, które mają właśnie ochrzczeni bracia i siostry, bo nie możesz się jeszcze nazywać jako brat i siostra, prawda? Oficjalnie. Więc oficjalnie nazywają cię po nazwisku, albo mówią pani, albo mówią na ty, w zależności. No i traktują cię przyjemnie, ale oczywiście też trochę z dystansem. I generalnie na przykład jakbyś polubiła jakiegoś mężczyznę ze Świadków Jehowy, no to on się nie może też tobą zainteresować, dopóki się nie ochrzcisz. Okej, dobra, więc no wiadomo, że chodzi się już na te spotkania ileś czasu, no człowiek chce już należy do tej grupy i chce mieć te same przywileje, chce być na równi traktowany, więc też przyspiesza tą decyzję o tym chrzcie. No i myśli, że okej, że teraz jak już będę miał tą rodzinę duchową, to rzeczywiście będę jednym z nich i będzie super. Natomiast tak naprawdę, decydując się właśnie na przystąpienie do tej organizacji poprzez chrzest, to wcale nic się nie zmienia, oprócz tego, że po prostu dochodzą Ci zwykłe obowiązki, czyli zakładane Ci jest jarzmo pracy niewolniczej za darmo na rzecz organizacji. Dostajesz teren, masz go opracowywać, czyli chodzisz od drzwi do drzwi z inną siostrą czy z bratem, dzwonicie do ludzi i ich rekrutujecie. I do tej pory jeszcze do niedawna było tak, że należało się rozliczać z ilości godzin poświęconych na właśnie taką pracę wolontaryjną, bo za to nikt nie dostaje żadnego wynagrodzenia, oczywiście, ale jest to obligatoryjne, bo inaczej jesteś nieaktywnym świadkiem Jehowy i znowuż spadają ci wszystkie jakieś tam przywileje, jesteś źle traktowany i tak dalej. No więc wiadomo, że na początku jeszcze jest ten zapał, że okej, jasne, że tak, że poświęcam się Jehowie, że to robię dla Jehowy i chcę to wszystko robić. Natomiast jak już tylko zaczniesz chwilowy mieć przestój, bo powiedzmy masz cięższy okres w życiu, więcej pracy albo mniej energii, to już jesteś szykanowany w taki sposób trochę psychologiczny, że nie poświęcasz się dla Jehowy, że nie stawiasz Jego na pierwszym miejscu i tak dalej, i tak dalej. Jest ci wmawiane bardzo dużo różnych rzeczy, które są nieprawdziwe. Na przykład jest ci wmawiane to, że Jehowa się cieszy, jak chodzisz od drzwi do drzwi, że Jehowa tak chce, że Jehowa to lubi, że Jehowa cię kocha za to, że służba dla Jehowy sprawia mu radość. Wszystko jest w imieniu Jehowy mówione, a tak naprawdę Jehowa wcale się w tych kwestiach nie wypowiada w żaden sposób, a wręcz wypowiada się poprzez Jezusa w Ewangelii Świętego Łukasza, gdzie jest opisane gdzie jest werset, że nie chodźcie od drzwi do drzwi. Mamy nie chodzić. Łukasza 10:24. Nie chodźcie od drzwi do drzwi.
I słuchajcie, no <laughs> jak mamy nie chodzić, a oni wmawiają, że mamy chodzić, bo to właśnie tak uczył Jezus, a wcale Jezus tak nie uczył. Paweł, później apostoł, jak chodził od domu do domu, tam gdzie jest ten werset, na którym, jedyny werset, na którym oni się opierają, z Dziejów Apostolskich bodajże 6, gdzie właśnie Paweł mówi, że jak chodziłem od was od domu do domu, to on w kontekście właśnie, gdzie ten werset jest wspomniany, mówi o kościołach, o zborach, że oni się wtedy spotykali w tych domach i on ich w tych domach wtedy uczył. On ich w tych domach nauczał i tam z nimi był, jak oni przyjmowali tą naukę, to z nimi jadł, jak nie przyjmowali tej nauki, to odchodził, szedł do innego domu, do innego zboru, że tak powiem, tych ludzi, którzy byli chętni usłyszeć właśnie Ewangelię. Więc to jest ta ogromna różnica, gdzie Paweł w Dziejach Apostolskich mówi o kościołach, a oni to przeinaczają i kolejne jest właśnie kolejne oszustwo, że mówią ci, że to jest właśnie to chodzenie od domu do domu, które my teraz musimy wykonywać jako naszą pracę. No więc tak, kłamstwo kolejne, prawda? Następne oczywiście takie oszustwo jest to, że ta rodzina się kocha. Ta duchowa rodzina, ten zbór bardzo się kocha, bardzo sobie pomagają i sobie nawzajem służą i tak dalej. Słuchajcie, nic bardziej mylnego. Takiej zawiści i takiego kłamstwa i takiej nienawiści to nie widziałam nawet wśród ludzi tak zwanych ze świata. Różnie się w różnych grupach obracam, takich towarzyskich, społecznych i tak dalej. Wiadomo, też pracuję zawodowo w korporacjach, czy tu, czy tam. I jestem osobą, że tak powiem, obytą, zjeździłam pół świata i tak dalej. I naprawdę znam wiele różnych klubów, organizacji, stowarzyszeń. Do takiej zawiści i takiej niezgodności i takiej jakiejś takiej agresji pasywno-kontrolującej to nie widziałam naprawdę nigdy, nigdzie. Nie dosyć, że zawsze jest mówione, słuchajcie, bo oczywiście świadkowie Jehowy muszą być uczeni tego co chwilę, żeby nie plotkować, żeby nie kraść i żeby nie kłamać, <laughs> bo inaczej tak by robili. No bo słuchajcie, ktoś, kto się nawraca prawdziwie dla Jezusa, to przestaje żyć grzechem, ale ci, co się nawracają dla organizacji, to wcale nie wyzbywają się tych złych cech. Oni wręcz nadal je w sobie pielęgnują, bo nie jest im to mówione, że to jest stare życie, które masz rzucić i pomagają ci, jakoś cię prowadzą w tym, żeby się z tego wyzwolić. Nie. Po prostu to są osoby, które podjęły taką decyzję, bardzo często te osoby, które już są tam wiele, wiele, wiele lat, podjęły taką decyzję, że chcą być w jakimś po prostu takim klubie, takiej organizacji, która im daje jakąś tam, powiedzmy, pewność, że nie są sami, jakąś pomoc może społeczną, troszeczkę coś takiego. Natomiast wśród nich tak naprawdę nie ma żadnej miłości, bo zauważyłam, wiele razy byłam świadkiem takim naocznym rozmów, tych sióstr, powiedzmy starszych, między sobą i były między nimi taka wymiana takiej pasywnej agresji, że po prostu raz, że tak, albo cisza taka, wiecie, grobowa, że nikt się nie chciał odezwać, bo każdy taki jest przepełniony tam pychą, że to jest po prostu obrzydliwe. A jak już zaczynają mówić do siebie, to jedna drugą przewyższa swoją arogancją. Albo mówią jakiś taki komplement, który, wiecie, jest tak naprawdę bardziej obelgą niż komplementem. A mogłabyś sobie założyć inny paseczek do tej sukienki. A wiesz co, ja bym sobie kupiła jednak inną sukienkę niż ty. Nie umieją sobie normalnie dobrze życzyć, dobrego słowa powiedzieć, miłego, uprzejmego. Nie ma czegoś takiego. Ja tego nie widziałam, nie doświadczyłam. A wręcz jak już później zaczęłam być taką osobą na stałe, no i oczywiście już po chrzcie, to te obelgi zaczynały trafiać i do mnie. Na przykład przyniosłam kiedyś pyszne ciasto na taką zbiórkę, gdzie było spotkanie najpierw w domu, a potem się rozchodziliśmy właśnie do tej służby od domu do domu. Więc jak jesteśmy wspólnie w jakimś mieszkaniu, no to jest jakaś tam modlitwa, trochę rozmowy. Ja przyniosłam ciasto, a jedna z tych sióstr starszych mówi, no nie mogłaś tego przynieść wieczorem? Albo zaczynają ci jakoś tak krytykować, rzucać jakieś obelgi. Jedna na przykład powiedziała mi kiedyś, że ona lubi siadać w tym miejscu, bo ona siada już tam od 20 lat. Jak to powiesz, powiedzmy, którejś osobie z osób starszych, no to oni niby tak, wiesz, no tak, tak, że nie ma przypisanych miejsc, ale zawsze będą ostatecznie bronić te osoby, które wykazują największą lojalność wobec organizacji. Tam nie ma sprawiedliwości takiej, że okej, ta osoba postąpiła źle, więc tą osobę, która postąpiła źle, powinno się upomnieć, zwłaszcza jeżeli ktoś pokrzywdzony prosi o pomoc. To nie, nie, nie. Absolutnie to trzeba należy wybić z głowy, nie ma takiej sprawiedliwości biblijnej tam. Tam jest sprawiedliwość korporacyjna, bo to jest organizacja, trzeba o tym pamiętać cały czas, że to nie jest kościół, że to nie jest organizacja charytatywna, bo oni nikomu nie pomagają. To jest korporacja, gdzie zatrudniani są na wolontariat ludzie, którym się nic nie płaci, ale którym się narzuca masę różnych obowiązków, a w zamian dostają przywileje takie, że na przykład ktoś jest dla nich milszy, starsi bracia bardziej tam ich zagadują, starsi bracia bardziej tam ich dopytują, pozwalają się bardziej wypowiadać na zebraniach, jak się zgłaszają, są milej do nich się właśnie odnosi, że ta siostra to taka i taka wspaniała. Więc tak na przykład ty pójdziesz i powiesz, że ta siostra ci powiedziała, że masz odejść z tego miejsca, bo to jest jej miejsce, co jest w ogóle kompletnie absurdalne, no to ty będziesz winna temu, że to ty wszczynasz niepokój. Wyobraź sobie. Tak, jest taka manipulacja i taka psychoza panuje, że to jeszcze tą ofiarę się bardziej gnębi.
No więc oprócz właśnie tego, że widać tą zawiść, tą nienawiść wśród nich, tą taką obłudę straszną i kompletnie żadnej miłości. Jeszcze nigdy nie widziałam ani razu, żeby ktoś komu tam pomógł. Owszem, czasami jak już się znają kilkadziesiąt lat, to ktoś sobie coś tam zrobi, jakąś usługę, ale bardziej na zasadzie wykorzystania po prostu tej drugiej osoby i wmówienia, wiesz, czegoś takiego, że no jest to biblijne i tak dalej, mamy sobie pomagać i takiego, no już ta osoba nie ma jak odmówić i po prostu robi to, bo bardziej z przymusu niż z dobrej chęci czy z przyjaźni, ale nigdy nie było sytuacji, gdzie starsi szli do osoby chorej, modlili się z tą osobą, namaszczali olejem, po prostu, nie wiem, jakoś w jakiś sposób pomagali. Bardziej takie prace właśnie pomocnicze, chodzenia do odwiedzin czy coś, do tego wykorzystywane są młodsze kobiety, siostry, które mają więcej energii, bo bracia starsi po prostu są leniwi, oni uważają, że oni mogą po prostu rozdawać takie obowiązki, które nazywają przywilejami, a tak naprawdę spychają z siebie obowiązek, który oni mają, bo to bracia starsi powinni to robić, a nie właśnie młode siostry. Co młode siostry mogą to robić z własnej chęci, jak najbardziej, oczywiście nikt im nie zabrania, ale faktem jest, że starsi tego po prostu nie robią. Natomiast właśnie jest też coś takiego jak ten taki sztuczny autorytet tych braci starszych, którzy też jest mówione, oni są tymi sługami, prawda, że liderzy są właśnie tymi sługami. Tak właśnie Jezus, wybierając tych apostołów, powiedział, że kto z was chce być największy, niech stanie się najmniejsi. Ale oni są wbijani w taką arogancję, w taką pychę, utwierdzani przez tą organizację cały czas, że oni są praktycznie bezkarni i wszystko im wolno i co oni zrobią, to będzie tak super. Oczywiście do pewnego zakresu, że oni już zaczynają obrastać w takie piórka, że pozwalają sobie naprawdę na ohydne rzeczy, pozwalają sobie na mówienie ludziom przykrych rzeczy, na wypowiadanie się w sprawach, na których się kompletnie nie znają, bo to często są osoby niewykształcone, po prostu głupie, nie mające żadnego doświadczenia w jakiejś tam dziedzinie, powiedzmy jakieś prawa, czy wychowania dzieci, czy seksualnych jakichś tam aspektów, obojętnie, cokolwiek, ale są pierwsi, żeby się już wypowiadać i żeby osądzać innych w tej sprawie. Więc no, ja uważam, że już te aspekty, o których teraz tylko napomknęłam, to są już wystarczające do tego, żeby się obrzydzić taką grupą ludzi, taką organizacją i z tego odejść. Natomiast tego jest dużo więcej i o tym będę mówiła w kolejnych moich nagraniach.